Tu, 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 tu.
Cześć dziewczyny!
Cześć!
Nagrywamy dzisiaj vloga?
Tak!
Powiedzcie naszym widzom, gdzie my dzisiaj jedziemy.
Na niespodziankę daleko.
Tak, dzisiaj dziewczyny mają obiecaną niespodziankę. Jedziemy do sklepu, a przy okazji właśnie jeszcze wstąpimy w pewne miejsce, gdzie dziewczyny zobaczą coś, co jednym się bardzo podoba, a drudzy się tego boją. Jak myślicie, co to będzie?
Nie wiemy. Nie wiemy.
<laughs> Jestem bardzo ciekawa, czy będziecie właśnie się zaliczać do tych osób, którym się to spodoba, czy będziecie się bały. Jesteście odważne?
Tak? Tak.
Tak?
To zobaczymy.
To co? Jedziemy!
Gotowe?
Ciekawe.
Dziewczyny się kompletnie nie spodziewają, gdzie idziemy. Adam wczoraj wyczaił, że w galerii jest wystawa pająków.
Kto się nie boi?
Ja nie boję.
Ten pająk nazywa się ptasznik. Widzicie jego nogi? Wystają spod konarów. Widzisz, Klaruniu?
Tutaj w tej jaskini jest ten pająk. Tutaj w tej jaskini jest pająk. W jaskini pająk? W tym drewienku. O, się ruszał!
No i nie robi pułapek na świerszcze, tylko po prostu łapie je jak taki lew na przykład. Po prostu się na nią rzuca, zjada i załatwione. Pająk ma 8 nóg teoretycznie, ale tu jest piąta para nóg. Tylko one są o połowę krótsze. Można powiedzieć właśnie, że to są ręce pająka, każdy pająk to ma. No i on tu ma takie czułki, że umie sobie znaleźć właśnie, gdzie jest ciepło lub gdzie jest wilgotno. Na przykład, gdybym wypuścił tego pająka z terrarium tu na podłogę, no to on by poszedł do jakiegoś najbliższego źródła ciepła, na przykład koło telewizora, tam może koło kasy bardziej, albo po prostu koło łazienki przy kranie, przy rurach.
W tym odwłoku ma taką dziurkę i robi tam pajęczynę.
Kto mówił w windzie, że jest odważny?
<laughs> No i spoko. Dobra.
Chciałybyście tego pająka?
No wystawcie rączkę.
No to która pierwsza?
No. No to Łusia, chodź, mama ci pomoże.
<laughs>
Bo ty masz małą rączkę.
Możesz najpierw pajączka dotknąć, tak jakbyś chciał go pogłaskać, czyli jednym palcem po jednej nodze.
Chcesz pogłaskać go rączce? No pogłask delikatnie go.
Zobaczysz, jak jest w dotyku. Miękki, prawda?
Chcesz go na rączkę? To wystaw tak, prostą rączkę.
Połóż mamie na rączkę. Mhm.
O, tak zrobimy razem.
Ja go daję powoli, tak jak mamie, dobra?
No.
Nic się nie bój. Jest ok?
Jest okej.
Położyć? No i super.
Taki mięciutki jest, prawda? Tak sobie siedzi. No to podejdź sobie, zaraz dostaniesz też.
Spokojnie. Nic ci się nie stanie, tylko nie zabieramy rąk, dobra?
No, tak.
Mogę położyć?
No tylko nie trzęś rączkami, żeby nie spać.
No i super.
Ja cię, niesamowite, <laughs> co ona to zrobiła.
Fajny, co?
Ja chyba się nie odważę.
Milutki jest. Tylko nie trzęsiemy stolikiem, tak?
Jak dwie dłonie, masakra.
Widzisz, jakie ma owłosione nóżki?
5, 6, 7, 8.
8 nóg ma? To dużo, co? Dziewczyny teraz układają pająka na takim tablecie. Jak Adam? Twój lęk przed pająkiem oswojony troszkę po wzięciu pająka na rękę?
Dobrze. Tak. No naprawdę, myślałem, że pająki są twarde, on jest miękki w sumie.
Bo Adam się panicznie boi pająków. W naszym domu to zawsze ja wynoszę pająki.
Nie wiedziałem w sumie, że pająki są...
Nie, to nie pająk.
Nie pająk.
To jest jego skóra. Jak to się nazywa?
Wylinka.
Wylinka. Pająki zrzucają, wiecie, skórę, jak rosną. Czy one sezonowo też zmieniają?
Jak rosną.
Jak rosną, to zmieniają skórę i wychodzą ze starej i mają nową wtedy, większą.
I co się z tym robi?
Taki pancerz to jest.
To jest kruche i puste w środku. Bardzo, bardzo takie, jak widać.
A, bo tu jest dziura w ogóle.
No bo pająk z tego wyszedł.
Delikatne, tak.
Pan właśnie tylko opowiadał, że...
Tak. Wypycha tę górną część, przewraca się na plecy najpierw, potem na bok i wychodzi sobie.
Bokiem. Pod spodem już jest pająk taki najładniejszy ma kolory, takie najbardziej wyraziste. Ale też pająk jest wtedy bardzo słaby, taki gumowy. Zęby mu nawet twardnieją, nie wiem, czy na tej wylince jest akurat. Widać, są tu zęby? Są. Właśnie pająk zrzuca skórę razem z zębami.
O. O, niesamowite, tego nie wiedziałam.
I one są białe po wylince, no i trzeba około tydzień poczekać, nie można go karmić, wtedy brać na ręce i nic z nim nie robić, żeby on się jakby cały stwardniał i uspokoił.
Jak on często zmienia?
Zależy od stadium tak naprawdę pająka. Mówi się, że jak pająk żyje 20 lat, to on jest po 20 wylinkach. Ale te pierwsze są po kilka tygodni, kilka miesięcy, a potem jak pająk już jest dorosły, to potem takie wylinki zdarzają się co półtorej roku i te wzrosty są bardzo małe, na przykład do pół centymetra.
Łucja.
To już jest jadowite dość zwierzę i bardzo agresywne.
Patrzcie, co tu chodzi.
Gdyby tam włożyć rękę, od razu ugryzie i powoduje dość mocny ból. Szczególnie, że skolopendra nie ma jadu tylko w buzi, a jeszcze z przodu tych nóg. Czyli ona się po prostu cała owija i w ten sposób kąsa. Że one są roślinożerne, czyli my je karmimy pomidorami albo ogórkiem.
Aha.
I to jest wersja afrykańska, czyli największa, do 38 cm. Ale w Polsce też mamy kroczynogi, tylko są takie małe jak paznokieć. To wszystko, co go otacza, to jest pancerz.
Mogę dotknąć?
Tak, to jest twarde.
Aha, rzeczywiście.
Ona ma 256 odnóży, a rodzi się z trzema.
Te.
Niesamowite.
Twardy, nie? Pająk jest fajniejszy.
Co jest fajniejsze, to czy pająk?
Dziewczyny?
Nie. Pająk.
Pająk fajniejszy.
Pająk.
Ona jedzie długa. On idzie do swoich kolegów i koleżanek.
Mhm.
To jest dziki. Jest cyk. O tym mają dziurkę.
U skorpionów jest taka dziwna zasada, że tych dużych się nie należy bać, bo jak skorpion ma
Co my tu mamy?
Hej, sztajtanie.
duże szczypce, to
Aha.
A, tutaj ma ona.
znaczy, że ma słaby jad. Jak skorpion jest mały i ma małe szczypce, to znaczy, że może mieć jad nawet śmiertelny.
Aha. Spójrzcie, jak on chodzi.
O!
Ma pająk dużo.
Cześć dziewczyny!
Cześć!
To opowiedzcie, jak było na tej wystawie z pająkami. Podobała wam się?
Tak!
A dużo było tych pająków? I jakie były jeszcze tam zwierzęta?
Tak! Skorpiony.
Mhm.
Pająki. I pająki i
Mhm. A takie długie, co miało dużo nóg?
wije.
Tak.
Wije.
I co ciekawego, dziewczyny, pan opowiadał, bo pan tak bardzo fajnie opowiadał.
Te pająki jedzą świerszcze.
Mhm.
I muchy. Muchy.
Mhm.
I takie coś czerwonego.
Mhm. A często jedzą pająki?
Nie, rzadko.
A jak rzadko?
Rzadko. Tylko raz w miesiącu.
Mhm. I co jeszcze ciekawego pan opowiadał o pająkach?
Te pająki niektóre mogą ugryźć.
Tak, są jadowite.
I z tyłu pająki mają takie dziurki, na które jak one mają taką kreskę, to znaczy, że szykują się do robienia pajęczyny.
Mhm. A po co robią pająki pajęczynę?
Żeby się ochronić i robić swój dom. Tak.
Z pająki w pajęczynę łapią owady, ale też robią sobie domki, tak? A po co one te domki robią z pajęczyny?
Żeby się ochronić przed ludźmi.
Przed ludźmi, tak?
Pająki boją się ludzi, bo ludzie są duzi. Tak, a pająki małe.
Mhm. Tak, no dobrze. A powiedzcie mi jeszcze, pająki są fajne czy nie fajne?
Fajne. Mięciutkie są.
Mięciutkie są?
Tak.
I dlatego są milutkie?
Tak.
Łusia, a ty lubisz pająki?
Tak.
A dlaczego lubisz pająki?
Lubię pająki, jak są na rękach moich, bo ja się nie boję pająków.
Hmm?
Tak, pan powiedział, że niektóre gryzą.
Tak.
I ci, które gryzły, pan nie dawał nam na rękę, bo nie mógł ich wyjąć, bo jak pan je wyjął, to by ugryzł.
Mhm. A Anielka, lubisz pająki? A dlaczego lubisz?
Ale bo są w klatkach.
<laughs> Bo są za szybką, tak? A jakby nie były za szybką,
Bo bym nie lubiła.
nie lubiłabyś ich?
Bo chcę kupić pająka w klatce.
Chciałabyś kupić sobie w takim terrarium pająka? I gdzie ty byś go trzymała?
W tym pokoju będzie wszędzie chodził po kanapie po zasłonach.
A nie bałabyś się, że ktoś go zgniecie? Na przykład na nim niechcący usiądzie albo stanie?
Nie, bo tu nie będzie można przejść, bo tu będzie zamurowane.
Mhm. Chcesz cały pokój oddać pająkowi? A gdzie wy będziecie się wtedy bawić?
Wszystkie te zabawki zaniesiemy na dwór.
Mhm. Będziecie na dworzu. W zimę też?
Nie! I czy też będziemy się bawić w naszej sypialni.
Brak zgody widzę. To jak? Polecamy tę wystawę innym dzieciom?
Tak.
Tak? Chcecie coś jeszcze powiedzieć naszym widzom? Bo już będziemy kończyć.
Tak.
Co chcecie jeszcze powiedzieć?
Tak. Buziaki. No.
Buziaki przesłać?
Ja jutro, jak będziemy przedszkolu, to wszystkim dzieciom z naszej grupy tam się chcą obejrzeć nasz filmik, jak pająki jedzą owady. Pytam, czy nie będą kiedyś były i na wystawie pająków jak jedzą, czy widziały.
Mhm. No dobrze. To co? Zapraszamy na wystawę i żegnamy się.
Pa, pa!
Pa! Buziaki.
A wstawię Wam w opisie pod filmem namiary na tą wystawę. Bardzo fajna. Jest nie tylko w Gdańsku, jest też w różnych innych miastach. Także informacje macie pod filmem. Pa, pa!
Pa!